dwanaście trzydzieści dwa. Dziś Wam pokażę, jak zrzucić obraz z iPhone'a na Waszego MacBooka, Maca Mini, iMac'a. Może to się przydać podczas mm, jakiejś konferencji, czy generalnie różnie jest. Na początek y, tutaj włączamy sobie naszego iPhone'a. Mamy pulpit, o proszę. Mamy też y, biurko Maca. Musimy być podłączeni do tej samej sieci Wi-Fi, tak jak jest pokazane tutaj. Następnie na iPhone'ie wybieramy tutaj opcję Screen Mirroring. Jest nasz komputer podany. Następnie jak już klikniemy w niego, no to pojawia nam się obraz naszego iPhone'a. Niestety na pełnym ekranie. Możemy sobie otworzyć YouTube'a na przykład, proszę bardzo. Mm, to połączenie internetowe później się stabilizuje i tak nie przycina, ale myślę, że do prostych prezentacji multimedialnych to w zupełności powinno wystarczyć. Jak chcemy zakończyć, wchodzimy tutaj i klikamy zakończ. Chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować i mam nadzieję, że poradnik się przydał.